Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy dwudziesty siódmy kwiecień, środa, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, wczesnym popołudniem. Dzisiaj o trzeciej rano, o trzeciej po północy, dwudziestego siódmego kwietnia w środę umieściłem mój poprzedni film, informację pod tytułem Wezwanie numer piętnaście suwerena do wszystkich, a w szczególności do trzeciej R P Kościoła Katolickiego Episkopatu Stolicy Apostolskiej i Watykanu i do wszystkich. I tam wzywałem do ujawnienia się, oficjalnego ujawnienia się mojego Pana, mojego mocodawcy, mojego właściciela, aby się ujawnił w terminie do trzydziestu dni od dzisiaj, od dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, i żeby przedstawił mi oryginalne dokumenty, fakty, cyrografy różne, umowy, certyfikaty i tak dalej. Niezbicie dowodzące, że ktoś ma władztwo nade mną, władzę ma nade mną i że ja jestem czyimś tam sługą lub przedmiotem i ktoś mnie kupił i ja, i ja należę do kogoś, więc wzywam do ujawnienia się tej instytucji, osoby fizycznej, osoby prawnej, ki-, kimkolwiek to coś, ta istność jest jakąś instytucją, organizacją, jakimś żywym człowiekiem, więc wzywam oficjalnie do ujawnienia się tego kogoś z dokumentami oryginalnymi, z których niezbicie by wynikało, że on mnie kupił lub wszedł w moje posiadanie i że ja jestem jako suweren oczywiście czyjąś własnością, bo do dzisiaj nic mi o tym nie wiadomo, żebym był czyjąś własnością, ale być może ludzie na mieście tak powiadają, więc chciałem no to ustalić jednoznacznie, bez niedomówień i tak dalej, czy jestem lub nie jestem czyjąś własnością, czyimś sługą i mam komuś służyć nie wiadomo po co i dlaczego, bez wynagrodzenia, bez zapłaty i tak dalej, i tak dalej.
Dlatego też <clears throat> mój ostatni film pod tytułem Wezwanie numer piętnaście to tam te trzydzieści dni leci od dnia dzisiejszego właśnie. Więc proszę dzielić się tą informacją ze wszystkimi, aby ta informacja doszła tam, gdzie ma dojść i żeby mój właściciel zgłosił się przed moje oblicze, więc wtedy będziemy gadać z tym właścicielem, skąd wynikają te jakieś dokumenty, czy kontrakty, umowy i gdzie tak pisze, że jestem czyimś sługą lub czyjąś własnością. To taki początek w nawiązaniu do tego dzisiejszego filmu, który został opublikowany dzisiaj o trzeciej rano dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego rok w środę. A celem tego filmu jest odczytanie ważnej informacji numer pięć do wszystkich także oraz do trzeciej R P Kościoła Rzymskokatolickiego, Episkopatu i ich szefostwa w Watykanie, Stolica Apostolska. dwudziestego siódmego kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego rok, środa. Niniejszym jako suweren oświadczam, że nie jestem sługą niczyim, slash żadnego narodu, slash żadnej nacji, slash żadnej grupy religijnej, slash żadnej grupy kulturowej, slash żadnej organizacji rządowej, bez względu na jej nazwę handlową lub nie, i tak dalej, slash żadnej organizacji pozarządowej oraz żadnej innej organizacji tutaj niewymienionej. Oraz to, że nie byłem i nie czułem się niczyim sługą w przeszłości ani obecnie w teraźniejszości, także nie czuję się niczyim sługą. Wykrzyknik. W przeszłości i obecnie w teraźniejszości nie czułem się i nie jestem obecnie niczyim sługą ani przedmiotem, żeby ktoś mnie posiadał i miał władztwo nade mną.
I oświadczam to publicznie po raz drugi, ponieważ już jakiś czas temu po raz pierwszy publicznie oświadczyłem to, że nie jestem niczyim sługą, dlatego teraz niniejszym po raz drugi to publicznie oświadczam i ogłaszam, że nie jestem niczyim sługą żadnego narodu, żadnej jakiejś grupy ludzi. A tak poza tym to bardzo ciekawe, kto tak sobie nawet mógł pomyśleć, że mógłbym być czyimś tam sługą, znak zapytania. Ale jednocześnie chciałem poruszyć inny ważny temat. Czy może ja jestem komuś, dwukropek, sprzedany, ale komu? Znak zapytania. A może jestem czyjąś tam własnością? Znak zapytania. Ale kogo? Znak zapytania. Kto to może być? Znak zapytania. Więc niniejszym dnia dwudziestego siódmego kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego rok, środa, wzywam każdego oraz wszystkie organizacje jak Trzecia R P, Mateusz Morawiecki, Jarosław Kaczyński, Andrzej Duda, czterystu sześćdziesięciu posłów, stu senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, a także Kościół Rzymskokatolicki, EPISKOPAT, Stolica Apostolska z siedzibą w Watykanie, Rzym, do udzielenia mi odpowiedzi na pytanie, czy są jakiekolwiek oryginalne dokumenty, przecinek umowy, przecinek kontrakty i tak dalej, świadczące jednoznacznie, że jestem czyimś sługą oraz kto jest moim właścicielem, znak zapytania. Dlatego też niniejszym wzywam mojego, w cudzysłowie, ewentualnego właściciela slash wierzyciela i tak dalej do ujawnienia się publicznie w terminie nieprzekraczalnym trzydziestu dni od opublikowania tej informacji publicznie w dniu dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziesty drugi rok, środa. Ten film będzie zaraz natychmiast opublikowany jak najszybciej, dlatego czekam całe trzydzieści dni na ewentualnego mojego pana. Więc zobaczymy, kim on jest, jakie ma kwity, dokumenty, cyrografy, umowy, pakty. Być może kiedyś coś podpisywałem, ktoś mi coś podsunął, nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Dlatego chciałem publicznie to ogłosić, że szukam mojego pana, który być może jest, być może go nie ma, być może zapomniał o mnie, być może nie zapomniał o mnie, aby się ujawnił i chciałem wiedzieć, kto jest moim panem i być może mam jeszcze komuś tam służyć, mam być jakimś sługą, po prostu nie wiem. Dziękuję wszystkim za uwagę i za wysłuchanie tej ważnej informacji numer pięć skierowanej do wszystkich, a tym bardziej do trzeciej R P, do Kościoła Rzymskokatolickiego, do episkopatu i ich mocodawcy w Watykanie. To jest jakiś starszy pan w białym ubranku i z jakąś taką białą czapeczką na głowie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.